Cześć kochani, dzisiaj przygotuję dla Was przepyszne i zdrowe śniadanie na słodko. Zapraszam. Przygotujemy chia bowl, czyli miskę pełną dobroci. I to w tym śniadaniu jest fajne, że możecie użyć dowolnych owoców i dowolnych składników. Zaczynamy od bazy. Do pojemnika wlewam mleko migdałowe, mleko kokosowe. Moje chia bowl będzie malinowe, więc do całości dodaję maliny. Trzy łyżki syropu z agawy. Możecie użyć również miodu. Całość blendujemy. I zblendowane. Do całości wsypujemy nasiona chia. I dokładnie mieszamy. Nasiona chia są cudownym źródłem białka i mają dużo więcej tłuszczów omega trzy niż na przykład atlantycki łosoś. A oprócz tego więcej żelaza niż szpinak. I to jest naprawdę fajne rozpoczęcie dnia, aby zacząć je od takiej miski mocy. Całość teraz musi wylądować w lodówce na co najmniej kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Nasiona chia wtedy fajnie spęcznieją i będą takie chrupiące pod językiem, ale jednocześnie miękkie. W czasie, gdy nasze nasiona pęcznieją, pokroimy owoce. Możecie użyć dowolnych owoców. Ja wybrałam truskawki, kiwi i borówki. Ostatnio na tubie robiłam knedle ze śliwkami. Jak Wam się podobał ten przepis, dajcie znać w komentarzach. I koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jakich owoców użyliście do swojego chia bowl. Tak naprawdę możecie użyć wszystkiego, co macie pod ręką. Masa pięknie zgęstniała, chia już napęczniało. Czas ułożyć owoce. Taka miska z chia wygląda przepięknie. Przyłóżcie się do dekoracji. Na pewno zaskoczycie najbliższą osobę. Całość posypię teraz odrobiną płatków migdałowych i odrobinę pestek z dyni. Nasze chia bowl są gotowe, ja już się nie mogę doczekać, aż wsunę taką michę. Jeśli podobał Wam się przepis, zaglądajcie do mnie na kanał SUGARLady. Znajdziecie tam mnóstwo fajnych, ciekawych przepisów na słodkie dania. Tymczasem do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć! Tej książki nie kupisz w żadnej księgarni, jest dostępna tylko w internecie. Wejdź teraz na tuba kropka altenberg kropka p l i zamów swoją książkę.